Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowej serii na moim kanale. Jak widzicie po miniaturce, tytule i tutaj menu, e, tworzę nową serię ze Stajni Marzeń, Jesienny Galop. Wchodzimy w jesienne klimaty i postaram się <laughs> tak do połowy listopada, myślę, zakończyć. Postaram się. Więc będziecie na kanale widzieć tego dość sporo. Po pierwsze, rozdzielczość, którą ja tutaj widzę i którą nagrywam, jest totalnie różna, ponieważ monitor, na którym, na którym gram, na którym ja widzę grę, jest wszystko ok, ładny cały ekran, ale w moim O B S-ie to w ogóle jest małe okienko i ja to muszę w Vegasie przybliżyć. Przynajmniej tak jak patrzyłam, nie jest to źle wyglądowo, w sensie nie jest jakaś słabsza rozdzielczość, czy coś, jak to jest zazwyczaj przy takich dużych zbliżeniach. Ale ostrzegam, że przy kolejnych odcinkach może się to różnić, no bo nie dopasuję tego rozmiaru tak cały czas, tak non stop, nie zapiszę go sobie niestety. Więc będzie musiał być zmieniany w jakimś stopniu za każdym razem, jak będę nagrywała odcinek. Ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Gra działa, jest ok. Wchodziłam właśnie do gry, więc dlatego mam tutaj czytaj, bo musiałam sprawdzić, czy wszystko jest ok. Ale stwórzmy sobie nową postać. Stwórzmy sobie nową postać. Eee, dobra. I teraz tak, stwórzmy Kalistę, po prostu. To mamy piegi, to moje ulubione, to niech będą piegi. Hmm, też się zastanawiam, białe włosy. Częściej teraz aktualnie jestem w białych, wcześniej bym dała rude, ale teraz jestem częściej w białych, więc niech będą białe, no nie wiem jak to nazwać inne. I oczywiście pójdzie, no ten, ten, ta, ta fryzurka, nie ma innej opcji. Jakie Kalista ma oczy? Chyba niebieskie. Ch- chyba niebieskie. Albo szare. I don't know. Nazwijmy oczywiście Kalista. Tutaj potem będą te długie, tak. A te długie to totalnie mi się nie podobają. Najlepsze są według mnie właśnie te. No i wydamy białe. Po prostu. Zacznijmy. <clears throat> To będzie czytanie.
Jesień. Lato dobiega końca, a natura powoli zaczyna przygotowywać się na nadejście zimy. Drzewa zmieniają kolory z żywej zieleni na ognistą czerwień, ciepłą żółć i soczysty pomarańcz. Pola mienią się złotem dojrzałych kłosów, drzewa uginają się pod ciężarem owoców, a wiatr robi się coraz chłodniejszy. W ten czas zmian na wyspie Jorvik pojawia się dziewczyna. Od zawsze kochała konie, pragnęła być blisko nich, otaczać je opieką i troską. Pragnęła podziwiać świat z wysokości końskiego grzbietu. Miała piękne marzenia, ale na marzeniach zawsze się kończyło. Tylko na marzeniach. Mieszkając w wielkim mieście, nigdy nie widziała e, żywego konia na oczy. Tam niebo przecinały stalowe drapacze chmur, w uszach dźwięczała kako- kakofonia ryku samochodów i pisku klaksonów. W samym środku ogromnej skłębionej fali nerwowych, wiecznie śpieszących się ludzi nie było miejsca dla natury. Aż do teraz. Poprosiła rodziców, aby na wakacje wysłali ją z dala od miasta, aby wreszcie pozwolono jej stanąć na własnych nogach. Ogonach chciałam przeczytać. Jest podekscytowana, a jednocześnie wystraszona. W nowym, obcym świecie może i kurczowo trzymać... W świecie może kurczowo trzymać się tylko swoich marzeń. Proszę bardzo. Przelecimy, przelecimy, bo to już blisko. A mamy tutaj akurat już zachód słońca. Więc ciekawie. No zobaczymy. Mamy tutaj y, stajnię Jorvik. Tak, bo jeżeli nie wiecie, to y, ta część jest osadzona w naszym S S-owym świecie. Zaraz pokażę wam też mapę, więc sobie zobaczycie. Dokładnie. <clears throat> Ale jest to stajnia Jorvik, no nie da się jej nie poznać, no. Po prostu nie da się jej nie poznać. Szczególnie jak e, aktualnie skończyliśmy Starshine'a. Więc tam też wszystko pięknie było pokazane. No dobra, ja tutaj rozdzielczość e, dokończę. Rozdzielczość widzę na takim wielkim prostokącie. No ale w moim programie do nagrywania w O B S-ie jest to normalnie taki ładnie, ładnie nagrywający się ekran, co nie? Wiecie, o co chodzi, w sensie taki ładny prostokąt, a nie taki rozciągnięty. No ale cóż, nawet nie mam tutaj możliwości zmiany yy, tych ustawień rozdzielczości czy coś. Nie ma takiej opcji w ogóle. Witaj w stajni marzeń. Oto pierwsza ins- instrukcji, z których dowiesz się, jak grać. <clears throat> Kliknij lewym przyciskiem myszy, aby przewinąć tekst do przodu. Kliknij wykrzyknik, aby otworzyć nową instrukcję. Kalista zawsze marzyła o posiadaniu własnego konia. Możesz pomóc spełnić jej marzenia. Tak. Mam nadzieję, że jest okej wszystko, Boże. Mm, no. Tak, to jest nasza część, e, którą my znamy i możemy nawet dostać się do, aktualnie do Dundul, ale tutaj totalnie to nie wygląda jak Dundul, ani Mistwo, ani w ogóle um, do Sekwoi. Nic. Nic totalnie. E, ale wszędzie będziemy chyba jeździć, nawet gdzieś tutaj chyba będziemy jechać. Ale nie jestem pewna. Raz się tutaj wybrałam, to tu są chyba jakieś takie zwykłe dziury, że tak to ujmę, ale bardzo długo się jedzie. No nie ma podwózek, to po pierwsze. E, no i trzeba sobie radzić samemu na koniu, więc jeżeli jesteśmy tu, bo tu jesteśmy aktualnie, a zadanie mamy, żeby dostać się tu albo tu, to jest naprawdę mega, mega hardcore. Jednak nie mamy zachodu słońca, jednak gra nas zmyliła na samym początku. Mamy normalnie początek dnia. Co my tu mamy? Mm, Okej, sterowanie. Dobra. Mamy Hermana, który się nie zmienił. Witaj w stadninie Jorvik Kalista. Nazywam się Herman i jestem jej, jej kierownikiem. Nasza stajnia słynie z kształcenia doskonałych jeźdźców. Zanim jednak zaczniesz naukę, musisz się odpowiednio ubrać. Idź do Beatrice, aby wypoży- wypożyczyć toczek, buty i bryczesy. Okej. Mój dziennik. Dobra. Witaj w stadninie Kalista. Oto twój pierwszy strój do jazdy. Dobra, mamy tutaj strój. Tak wygląda całość. Mamy bryczesy, mamy buty i kask. No i tak wygląda nasz pierwszy strój. E, czy możemy to sprzedać? Możemy. Cena jeden. Dużo. Witaj Kalista, gdzie twój strój jeździecki? Załóż go, a potem wróć mi się pokazać. No przecież mam. Od razu lepiej. Ła, bardzo ładnie. Daj znać, kiedy będziesz gotowa na swoją pierwszą jazdę. E, umiejętności, skoki, jazda, kontrola i opieka, tak. E, wiem. Pamiętaj, aby zapisywać grę. Gdy czujesz się zmęczona albo z innego powodu musisz zapisać grę, zawsze wolno ci uciąć sobie drzemkę w domu. Jeśli położysz się spać, obudzisz się następnego ranka. Możesz także zapisać grę i grać dalej. Wróć, kiedy obejrzysz dom. Okej, śpi. Dobranoc, śpi dobrze, et cetera. Musimy pójść tutaj do domku, do domku Hermana, że tak to powiem. Tutaj. I się przespać. To jest nasza taka um, właśnie forma zapisania gry.
Mm, ja sobie zapiszę, bo chyba to powinno tak zaliczyć, bo ja nie chcę iść spać, bo to tak jakby dzień jeden stracony, w sensie no tutaj się nie liczy dni, no ale mimo wszystko jeden dzień stracony dla nas. To się totalnie nie opłaca. Odcinki myślę, że będę tak nagrywała dwadzieścia minut. Będzie tak okej. Ładny, prawda? Pamiętaj, że zawsze możesz tam zajrzeć, żeby zdrzemnąć albo po prostu zapisać grę. Nauczmy się teraz, jak zajmować się koniem. Po pierwsze, upewnij się y, zawsze, że twój koń jest czysty. Będzie wtedy zadowolony i chętny do jazdy. Zaniedbany koń nie będzie sobie dobrze radził. Aby oczyścić konia, musisz użyć szczotki. Zauważysz, kiedy koń będzie już zupełnie czysty. Szczotka. Tak. Stadnina Jorvik, mamy tutaj konie, które możemy kupić. Wyświetlają się właśnie nam takie o przyciski. I mamy tutaj irlandzki koń pociągowy, bo to jest nasz. Jak dobrze mi się kojarzy, no tak, to jest nasz. Mamy irlandzkiego konia. E, mi się zawsze podobały nie z taką mordką, tylko z taką mordką. To była lepsza taka. <laughs> Koń fiński, poziom drugi potrzebujemy i cena sto pięćdziesiąt jest dyscyplina. Ja zawsze patrzyłam na szybkość i na wytrzymałość. No jest ciut lepszy. Jakbyśmy chcieli, to możemy go sobie ewentualnie kupić, ale yy, zazwyczaj to nie patrzę na to. Tu mamy właśnie punkty umiejętności, które zbieramy, no i sobie możemy tutaj ogarnąć. Ja zazwyczaj jazdę i kontrolę mm, najbardziej. No i skoki. Opieka to tak mniej. A chciałabym pokazać właśnie tutaj naszego konia. On nie jest nazwany w ogóle. Bo zazwyczaj w niektórych częściach to chyba był nazwany. No ale okej. Musimy właśnie... Na, na zielono się musi zaświecić. O. No i... Mm, nie wiem, który to jest. Tak, pomarańczowy to jest czystość, tu mamy wytrzymałość, tutaj głód, tu pragnienie. Doskonale, teraz gdy już udowodniłaś, że potrafisz zadbać o swojego własnego konia, możesz zarobić dodatkowe pieniądze, czyszcząc inne konie w stajni. Jeśli naturalnie masz ochotę, sprawdź na tablicy informacyjnej, co jest do zrobienia. I daj mi znać, gdy skończysz. Nie zapomnij, że musisz kupić w sklepie własną szczotkę, aby móc oczyścić konia także wtedy, gdy będziecie poza stajnią. W porządku, Kalista. Następną rzeczą, o której musisz pamiętać, jest karmienie swojego konia. Głodny koń to smutny koń, a smutny koń oznacza kłopoty. Wybierz pokarm, jabłko, siano, co zechcesz i sprawdź, czy twojemu koniowi zasmakuje. Mamy mnóstwo siana w stajni, możesz więc od niego zacząć. Tak, mamy tutaj siano.
O. A tablicę informacyjną mamy chyba tutaj. No i takie karmienie. I od razu nam się tutaj napełniło. Dobra robota. Syty koń jest zadowolony i chętny do jazdy. Teraz, skoro już udowodniłaś, że umiesz nakarmić własnego konia, możesz zarobić dodatkowe pieniądze, karmiąc inne konie w stajni. Dobra. Na pewno po biegu chce ci się pić, z końmi jest dokładnie tak samo. Regularnie sprawdzaj, czy twój koń nie jest spragniony. Nabierz wody ze studni do tego wiadra i pozwól koniowi się napić. Dobra. Co my tu wszystko? Okej, dobra. I tutaj nie mamy przycisku, tak jak w S S O, biegnij, chodź. Nie ma takiego przycisku. Mamy tam dosłownie tylko strzałka albo W i tyle. No i pięć wiaderek takich mamy. I koniec. Doskonale. Pamiętaj, że w przyszłości będziesz musiała zaopatrzyć się we własne wiadro, aby poić konia. Dobra. Ostatnie zadanie na dziś, zanim pozwolę ci odejść, to sprawdzenie, czy stajnia jest czysta. Konie lubią porządek tak samo jak ludzie. Weź szuflę i uprzątnij nawóz cały. Powiadom mnie, gdy skończysz. No i oczywiście klasycznie sprzątanie. Um, tego za bardzo nie lubię sprzątać w, w tej grze. Ale nawet w S S O mam tak, że nie lubię wyciągać tej szufli, bo zazwyczaj długo zajmuje czasu. Że tak to ujmę. Doskonale, teraz można by, by jeść z podłogi. Taka jest czysta, chociaż nie polecam. To tylko w stanie zapanuje nieporządek, możesz zajrzeć i posprzątać, jeśli chcesz zarobić trochę dodatkowych pieniędzy. Czas wskoczyć na konia, podejść do tego, którego przed chwilą, e, chwilą z takim zapałem czyściłaś. Na pewno jest gotów do jazdy. Dobra. No i klasycznie tak jak w S S O, Boże, kamera. No i tutaj mamy chody. Doskonale. Daj znać, gdy będziesz gotowa na bardziej zaawansowane ćwiczenia jeździeckie. Mm. Sądzisz, że jesteś gotowa? Doskonale. Zacznijmy więc ćwiczenie. Słuchaj uważnie instrukcji i zmuś konia do utrzymania odpowiedniego chodu. Czas na jazdę. Okej. Pierwsza jazda. Mamy tutaj właśnie napis wstęp. Wstęp, kłus. Galop. Klasycznie. No i tak sobie po kolei. A jednak nie po kolei. <laughs> Jednak będzie wstęp V.
Jej! I tutaj będzie pierwsze medale. <laughs> To będzie nasz pierwszy medal, bo to jest takie mega łatwe. No właśnie, tutaj się nam szybko tak męczy na tym, to nie. Dobrze, możesz jeździć na tym koniu ile tylko zechcesz, ale pamiętaj, że jest on przeznaczony dla początkujących jeźdźców. Gdy nabierzesz wprawy, warto przesiąść się na trudniejszego wierzchowca. Zapraszam jednak, jeśli tylko zechcesz spróbować ponownie. Ćwiczenia dają koniowi wiele dobrego. Jeśli pójdzie ci naprawdę dobrze, być może dostaniesz ode mnie medal, który umieścisz w swojej kolekcji nagród. Na dowód, że jesteś utalentowanym jeźdźcem. Wow, następny poziom. Tak. Mhm. Tu mamy zadania. Brązowy medal w jeździe coraz wyżej w górę. E, coraz wyżej w górę to chyba zadanie tu. U Sabiny albo u Lindy. Nie wiem. Nie wiem, jak to się tam nazywa. Tutaj są normalnie nazwane dziewczyny tak, jak powinny być. W niektórych chyba częściach było inaczej. No i tutaj mamy medale. Tak, e, jakiś wielki puchar. Tak, tutaj mamy puchar. Ten ostateczny, ostateczny. No i mamy czterdzieści punktów umiejętności. I myślę, że na początek możemy sobie po, po dziesięć dać. Po dziesięć myślę, że będzie tak dobre na początek. Zejdźmy z konia i pójdźmy. Nie wiem, tylko ja mam, ile mam pieniędzy. Pieniądze dwadzieścia. Wow, dość sporo, naprawdę ekstra. Przejdźmy się tutaj i zobaczmy, ile kosztuje cena pięć, cena dziesięć. No dobra, muszę kupić, no nie mam innej opcji. dziesięć i ile mi zostało teraz pieniędzy? pięć. I ile siano kosztuje? dziesięć. <laughs> Mm, wow, fajnie. Fajnie. Ja ogólnie wam pokazy- nie będę pokazywać tego, jak będę zarabiała, zarabiała pieniądze. Czy to w ogóle tak działa? Bo ja nie mam żadnego wykrzyknika na tym. A tak. E, ale może pokażę wam, jak to wygląda. Tak na koniec odcinka, bo już będziemy powoli kończyć ten odcinek, ten pierwszy odcinek. A w kolejnym będziemy robić sobie już tutaj dalej zadania. Zbieramy sobie po prostu wszystko tutaj. Ja sobie przesunę to, co nasze. O. I tak, i idziemy napełnić wiadro. A jednocześnie napełnimy też nasze wiaderko, żeby było. O. I to nasze również bym chciała napełnić, żeby było już.
Znaczy jednocześnie teoretycznie możemy zrobić to w ten sposób, bo trzy konie tam są. I w zupełności im to tam tarczy. Bo trzy konie i nic im się tutaj nie stanie. No i dobra, zajmujemy się po kolei każdym koniem. E, myślę, że tak, najpierw siano, potem piciu. Jak dobrze mi się kojarzy, to chyba jak widzieliście tutaj, głód powiększył się e, nam również. Chyba to jest taki właśnie bug, że głód i pragnienie powiększają się razem z e, końmi, które tutaj ogarniamy. Tak przynajmniej mi się kojarzy. Ale zobaczę to dopiero w montażu, bo... Szczotkę. Bo nie zauważyłam. Teraz. Nie spojrzałam się, a pamiętam chyba, że właśnie był taki bagol, że pragnienie i siano. Jeżeli chcieliśmy właśnie napoić i karmić naszego konia, to właśnie wystarczyło pójść do tablicy informacyjnej i zrobić sobie pieniążki. I bardzo będzie mi zależało, żeby tak utrzymać serduszko, czyli zaufanie, miłość do nas oraz tutaj dobre samopoczucie na niebieskim. Dobra, ile zarabiamy? E, było, było pięć, czyli dwadzieścia pięć? Czy trzydzieści pięć? trzydzieści pięć chyba. Chyba trzydzieści pięć. Mamy teraz sto pięćdziesiąt, więc dobra. Sprzedamy sobie akurat te rzeczy, bo one nie będą nam totalnie potrzebne. Ja będę się skupiała trochę na wyższych rzeczach, które na przykład właśnie mają jazdę. Mm. Bo tutaj na przykład te dwie rzeczy nie mają nic. Ale ta kurtka już ma jazdę plus dwa, skoki plus dwa, opieka plus dwa, opieka plus dwa i tutaj mamy te nasze dżyczesy i to wszystko. E, mamy rękawiczki. Teoretycznie przydałyby nam się rękawiczki, bo chyba my nie mamy rękawiczek. A nie mam, nie, gołe ręce. Hmm. Dobra, weźmiemy. Żeby było. Okropnie to wygląda, no ale cóż można zrobić? Nic się z tym nie zrobi. No chyba, że mogę to zdjąć. W sumie nie wiem, nie. Ups. <laughs> A trudno, znajdziemy sobie jakieś inne. No tutaj się totalnie nie patrzy na modę. Niestety. Dobra, wypełnijmy sobie o, wszystkie, że tak to powiem.
No i tyle. Mamy okropne rękawiczki. Ja też nieźle to zrobiłam. <laughs> Mogę tego nie usuwać tamtych. No ale trudno. Nic z tym nie zrobię. No i tyle. Tak jak mówię, tutaj ja na modę nie patrzę, ja patrzę tylko na ilość jazdy, szybkości czy czegokolwiek, co może mi się przydać do ogarnięcia tego. I tyle. Jeżeli mam mieć w tych rękawiczkach plus jeden jazdy, a ich nie mieć w ogóle, no to wolę mieć. Wiecie, o co chodzi. Dobra, mam nadzieję, że Wam się odcinek pierwszy podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczki w górę, będzie mi bardzo, bardzo miło. Możecie również zostawić subskrypcję razem z dzwoneczkiem, aby dostać powiadomienia. Piszcie komentarze. No i co, do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Cześć!